Dzień kolejny. Dzień kolejny. Na podwórku już jest widno. Zrobimy szybką inspekcję i uciekamy. Oczywiście wstałem późno. No ale wyszło jak wyszło, że ustawiłem na piątą budzik, a wstałem o 6:30. Nie mogłem wczoraj zasnąć. Nie mogłem wczoraj zasnąć i nad ranem już mi się nie chciało tak wcześnie wstawać. Miałem nie jeść wczoraj, taki nie byłem zbyt głodny, ale po chwili myślę, zjem zupę. Została mi ta zupa grzybowa z borowików suszonych. Bardzo dobra zupa, bo pół słoika zjadłem, a pół na drugi raz zostawiłem, bo to duży słoik. Taki, ja wiem, 1,5 litra chyba. Ale mam traka brudnego. I słoik mi się wyśliznął i się jeszcze uwalił. Kurę mać, traka sobie <laughs> trochę makaronem uwaliłem. No i tak trzeba go będzie wymyć, bo jest strasznie brudny. Obrócimy tą kamerę. Wczoraj był szalony dzień. Dobra, trzeba ruszać. Słońce po oczach razi. 13 stopni. Będzie ciepło. Będzie ciepło za chwilkę. Ciężarówki widzę już poruszały. Co niektóre. Dam naprzód. No tak, wspominałem wcześniej. Wczoraj stanąłem już na nockę i nie byłem tak bardzo głodny. <coughs> Myślę, a nie będę jadł. Trzeba trzymać dietę.
Ale potem tak sobie myślę, zjem sobie zupę, bo tak lekko mnie coś w żołądku zaczyna ssać. A miałem jeszcze pół słoika tej zupy grzybowej z borowików suszonych. Bardzo dobra, smaczna zupa z makaronem, z tymi gwiazdkami. No i myślę, przygrzeję sobie w mikrofalce. Wyciągłem miskę. No i wlewałem. No i <laughs> wyśliznął mi się ten słoik. Wypadł mi z ręki, bo to taki słoik z klamerką otwierany. Duży, duży słój, tam z 1,5 litra chyba wchodzi, jak nie troszkę więcej. Wywalił mi się na podłogę. Ubił się lekko. <laughs> Tutaj, gdzie jest ta uszczelka i klamerka. Także słoik, nowy słoik. Kupiłem ostatnio chyba takie 4 w Ikei. Fajne, bo nie na pokrywkę, tylko na klamrę zamykany z uszczelką. Słoik rozwaliłem, zupa się wylała, połowę zupy się wylało. W traku uwalone. Podłoga pływa <laughs> w zupie grzybowej. Się wściekłem. Także już jeść tego nie da rady, choć tam trochę zostało, bo nie wiem, czy tam szkło nie wpadło jakieś. Więc za duże ryzyko. No a potem sprzątanie, wycieranie, ręczniki papierowe i wycieranie tego makaronu. Tego. Dobrze, że mam te dywaniki. To tam dywanik właśnie ściągłem, wyczepałem, okno otworzyłem i dlatego mam trochę tutaj na tych schodach tego makaronu, ale to trak musi być wymyty, bo już mam tak brudnego tego traka, że hej. No i już nie jadłem, mówię, pierdzielę. Nie jem, a mam jeszcze chleb, miałem chleb, mam do tej pory chleb, coś tam do chleba. I zły byłem. No wczoraj był taki dzień szalony, kurde. Te podjazdy, to tu, to tam, trafiki. To naczepy nie miałem gdzie zostawić, bo miejsca full, kurde. Wszystko w godzinach szczytu. Ładunek drugi wziąłem, więc udało się, to był ten plus. No, w Hope stanąłem, wziąłem paliwo, kawę. I o mały włos nie wyrwałbym szlaufa. Zatankowałem lewy zbiornik, potem prawy zbiornik, odłożyłem z prawej strony. Wchodzę do ciężarówki, ruszam. A zawsze tak patrzę na lewo, na prawo po lusterkach, czy wszystko ok, czy tam przejdę między słupkami. Patrzę w lewe lustro, kurde, węża nie wyciągłem. A ruszyłem lekko, to już tak się napiął. Naciągnął się, tak naszpanował. Kąsek dalej, to bym go już zerwał. Szybko zahamowałem, wyskoczyłem z traka, odłożyłem na miejsce do dystrybutora. I zawsze się dziwiłem, bo nieraz widać na pompach, że gdzieś jakaś jest nieczynna, że wąż wyrwany. Jak to ludzie wyjeżdżają, nie patrzą, czy co?
A o mały włos sam bym wczoraj nie wyrwał też węża. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Tylko że tak jak mówię, patrzę zawsze po lusterkach i powoli ruszam. I to mnie uratowało, bo bym im zrobił damage. Zniszczenie. I byłyby kłopoty. I nie mogłem wczoraj coś zasnąć. Raz, że się chyba zdenerwowałem. Dwa, że potem jak już byłem lekko głodny. Ja nie rozumiem, jak ludzie mogą nie jeść, robić jakąś dietę, że jeden dzień nie jedzą, albo kilka dni, albo kolacji nie jedzą. Ja nie zasnę. Jak ja jestem głodny, to ja nie zasnę. Ja będę z godziny na godzinę, z lewego na prawy bok i z powrotem się wiercił na łóżku i nie zasnę. No i musiałem wstać, zjeść tam parę kromeczek chleba i dopiero zasnąłem. No ale 5 rano budzik dzwoni, no nie ma szans, no nie wstanę. Nie, nie będę jechał taki niewyspany jak zombie. Muszę się wyspać. Wiadomo, czas mnie nie goni, będę wieczorem. Dzisiaj jest piątek, 30 września. Jutro już październik. No i tak to jest. Wczoraj jakiś miałem ten dzień ciężki. Także lecimy. Wiem, że trochę ta kamera pod słońce nagrywa, no ale nic tutaj nie zmienię. Na west nie będę jechał. Mój kierunek to east. Kierunek dom. No, mamy Sicamous. A tak patrzę w Google'a, w mapę. A mruga mi gościu. A, policja. No, a już za kimś tam pojechała. Ale gościu mrugał, że policja stoi faktycznie. No, traktorek mi się wpakował. No i tak patrzę w Google, bo nie dokończyłem. <clears throat> Chyba w Golden zakręty są otwarte, bo Google pokazuje, że nie trzeba jechać objazdem. Objazd zrobi jako alternatywę i jest na szaro. <clears throat> No, to byłoby fajnie, no zobaczymy. Esso, tu też często na tej pompie Haskiego <clears throat> lubię nocować. Brać sobie kawczana, ale kawę mam, także nie będę stawał. No i będzie mandacik.
Przed chwilą mijałem znak. Na tablicy było właśnie napisane, że Golden jest zamknięty od 26 września do 1 grudnia. Więc na to wygląda, że dzisiaj też będę jechał objazdem. Chyba że jakiś wyjątek na dzisiaj zastosują, ale nie sądzę. Chyba będzie objazd. Choć nie wiem, czemu Google pokazuje mi. A skoro pokazuje, to czyli tam się ruch odbywa. Dziwna sprawa. No zobaczymy. Tutaj będzie chyba highway szedł. No. Normalnie autostrada. Może będzie dwupasmówka. Tu będą dwa pasy w jedną, a tam dwa pasy w przeciwną. Uwaga zamknięta. Elegancko. Mniej straty czasu. Także trzeba będzie jechać naokoło jednak trzeba będzie. Nic. Będzie ponad godzina dłużej jazdy. O, Google się przeliczył trasę. No i miałem być na początku o godzinie 3:15, a będę o 4:30. Trudno się mówi. Oj, na drodze powrotnej kawałek Red Butte nakręcimy z drugiej perspektywy, z drugiej strony. Tam jest ładny motel u góry. Ładne widoki muszą być. Nie wiem, czego kamera łapie. No i ten przejazd między skałami, między górami.
No, wygląda na to, tak to wygląda, jakby to było naturalnie. Naturalnie się ta góra albo rozeszła, albo po prostu były to dwie niezależne góry i tak blisko siebie się spotkały. To jest taka podwójna pod górkę, ale na nie też trzeba uważać z wyprzedzaniem, bo są tutaj wąskie te paski. No i naczepy trochę ścinają te zakręty. Tak samo ten z przeciwka, co jest pojedynczy, też jest wąski. Turyści jeszcze jeżdżą swoimi kamperami. Parking po lewej. Ludzie chodzą w góry, spacerują. Też tu krawężniki, to wszystko takie wąskie, że koła idą przy krawężniku, a człowiek już na oś wjeżdża. Także takie podwójne paski pod auta osobowe zrobione. Tutaj trochę czerwonych skałek, czerwonych gór. Tak samo tam u góry. Takie dwukolorowe te skały. Przypominają mi te czerwone skały góry w Arizonie. Arizona, Utah.
No, mamy dzisiaj ostatni dzień września, ale bardzo ładna pogoda. Oby październik też chciał być taki ładny. Pewnie będzie już mniej ciepły, ale żeby był słoneczny i mało opadowo. Mało opadowy. No i teraz przez 105 km nie będzie telefon komórkowy działał. Bo to faktycznie tak jest, nie ma sygnału. Ten podjazd też jest długi. Jadę, jadę, jadę. Nie wiem, ile dokładnie ma długości, ale jest troszkę wdrapywania. Tu fajny widok. W dół, taki kanion. No i w końcu wjazd na jedynkę. Ten objazd trochę męczy. A dzisiaj piątek, ruch, wszyscy gdzieś jeżdżą, weekend. Samochodów osobowych nie brakuje. Ludzie podróżują. Wycieczki se robią. Jedno, albo dwudniowe, albo trzydniowe. Jeszcze do celu godzina 50. 170 km do firmy.
No już w Calgary. Do firmy dojeżdżam. Tutaj budynek już kończą, ocieplają. Nie wiem, co to będzie za taki duża hala. Ale duży plac, tam doki będą, no jakaś hurtownia. Także tak, jutro mam wyjazd do Ontario, do Oakville. Naczepę z karawana będę ciągnął i zostawię ją na yardzie karawana w Oakville. Ale ona jest załadowana naszym loadem i tam jakiś kierowca chyba, prawdopodobnie nasz, choć nie jestem pewien, może kierowca z karawanu dokończy. Dowóz do Buffalo w stanie Nowy Jork, także tam dwa kroki, co nie? Buffalo to już jest miasto sąsiadujące z Kanadą, z Fort Erie w Kanadzie. Także tak. Ja miałem niedzielę wolną, potem miałem wtorek wolny, bo konsul. Środa, czwartek, piątek, dzisiaj jest piątek, jutro sobota, niedziela. W poniedziałek powinienem dojechać 3 dni, także na wieczór będę. Zobaczymy, co na wtorek będzie, jaki powrót. A tam na godzinach schodzących powinienem na schodzących, nie będę się musiał resetować w trasie. Po Kanadzie jest ten plus. No, spakowałem się, wszystko wrzuciłem do auta. Także uciekam, tak jak mówiłem, jutro jadę na Ontario. 3 dni i będę na miejscu. I już z tego trybu następnego to nie będę kręcił, bo to chyba za dużo tego wszystkiego. Jeszcze troszkę odpocząć. No, ale potem się zobaczy znowu, co kiedy będzie. Także do następnego razu, za jakiś czas. Pozdrawiam i trzymcie się w zdrowiu. Czyli pozdrawiam. Gimbal coś wariuje. No, wariuje. Także do następnego, cześć.